W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zastanawiasz się, czy zakup apartamentu w Dubaju to krok w dobrym kierunku? Obecnie, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, rynek nieruchomości w Dubaju wykazuje silne oznaki ożywienia. Napędzają go takie czynniki jak stabilizacja cen nieruchomości i zwiększony popyt zarówno ze strony lokalnych, jak i międzynarodowych inwestorów. Warto również zauważyć, że wybuch wojny na Ukrainie spowodował znaczący napływ kapitału do Dubaju, zwłaszcza ze strony zamożnych Rosjan i Ukraińców, którzy szukali bezpiecznego miejsca na ulokowanie swoich środków. W rezultacie wiele luksusowych nieruchomości zostało szybko wykupionych przez tych inwestorów. Jednakże pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ten trend zaczyna wygasać, co może wpłynąć na dalszy rozwój rynku i wartość nieruchomości. Dlatego potencjalni nabywcy powinni być świadomi, że dynamika, która napędzała rynek w ostatnich miesiącach, może nie być już tak intensywna w nadchodzących latach. W ostatnich latach rośnie liczba nieuczciwych praktyk na rynku nieruchomości w Dubaju, które mogą stanowić poważne zagrożenie dla potencjalnych inwestorów, szczególnie tych z zagranicy. Coraz częściej agencje z Dubaju poszukują lokalnych agentów w Polsce, w tym influencerów, którzy promują inwestycje w Dubaju na swoich kanałach społecznościowych. Wielu agentów przedstawia nieruchomości w Dubaju jako unikalne oferty, które należy brać bez zastanowienia, sugerując, że takie okazje już się nie powtórzą. Tymczasem często nie informują Polaków o specyficznych zasadach dotyczących zakupu nieruchomości w Dubaju. Przykładowo, w Dubaju płaci się nie tylko za metry kwadratowe mieszkalne, ale również za metry kwadratowe na tarasie, co znacząco wpływa na całkowitą cenę nieruchomości. Dodatkowo, zdarza się, że opisy nieruchomości zawyżają rzeczywistą powierzchnię, łącząc przestrzeń mieszkalną z zewnętrznymi tarasami, co może wprowadzać w błąd nabywców.